Ten film powstał we współpracy z Viltrox Polska. Viltrox jako jedna z firm produkujących sprzęt optyczny do aparatów i kamer nie zapomina o potrzebach amatorów. Viltrox A F dwadzieścia pięć milimetrów ze światłem jeden siedem to odpowiedź na potrzeby początkujących fotografów i twórców treści, którzy szukają jasnego, ostrego obiektywu w przystępnej cenie. Na papierze prezentuje się rewelacyjnie, ale jak jest w praktyce? Zaraz to sprawdzimy. dwadzieścia pięć milimetrów f jeden siedem to bardzo uniwersalne szkło. Viltrox postawił na lekki, ale twardy plastik, który nie sprawia wrażenia taniego. Od strony metalowego bagnetu znajdziemy port U S B C, który pozwala na aktualizację firmware'u. A od strony soczewek gwint pięćdziesiąt dwa milimetry, który ułatwia współdzielenie filtrów z innymi obiektywami z serii R. Co do jakości wykonania wypowiadałem się już wcześniej w poprzednim filmie dotyczącym modelu trzydzieści pięć milimetrów, również z tej serii R. Tutaj jest w zasadzie tak samo, ponieważ zarówno obiektyw trzydzieści pięć milimetrów, dwadzieścia pięć milimetrów, jak i pięćdziesiąt sześć milimetrów posiadają ten sam korpus. Jedynie co ich różni, to środek. Nie uświadczymy tutaj wodoodporności ani metalowej obudowy. Jest to przyzwoitej jakości plastik. Jest za to jedna rzecz, która rzuciła mi się w oczy w trakcie testowania tych obiektywów, mianowicie różnią się sposobem pracy pierścienia od ostrzenia. Zależność jest taka, że im mniejsza ogniskowa, to ten pierścień po prostu działa delikatniej. Nie wiem, z czego to wynika, ale naprawdę tak jest. I dlatego ten dwudziestopięciomilimetrowy obiektyw ma w zasadzie najlżej pracujący pierścień od ostrzenia. Wystarczy naprawdę bardzo niewielka siła. Tu nie trzeba dwóch palców, to nawet wystarczy kciuk.
żeby móc sobie sterować tym pierścieniem. A mimo to jest nadal bardzo precyzyjny, co ogólnie uważam za ogromny plus. Wewnątrz znajdziemy dwanaście elementów w dziesięciu grupach, dzięki którym uzyskano świetną ostrość od centrum aż po brzegi. Już przy pełnym otwarciu przysłony f jeden siedem obraz jest szczegółowy, a punkt optymalnej ostrości osiągany jest w okolicach f cztery. Aberracja chromatyczna, choć zauważalna, przy maksymalnym powiększeniu jest na tyle łagodna, że bez większych problemów można ją skorygować w postprodukcji, a cały obiektyw waży tyle co nic, bo około sto siedemdziesiąt gramów. Niestety nie posiada uszczelnień, które mogłyby go chronić przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi, więc pracę w deszczowej pogodzie niestety musimy sobie odpuścić. Zarówno ten obiektyw dwadzieścia pięć milimetrów, jak, jak i również ten pięćdziesiąt sześć milimetrów, który zresztą który niedługo też się ukaże na kanale. Testowałem te obiektywy przez ponad miesiąc, więc myślę, że mogę się dość precyzyjnie wypowiedzieć na ich temat, na temat moich odczuć z tymi obiektywami. Jeśli chodzi o autofokus, to uważam, że w zdjęciach wychodzi naprawdę fajnie. Jest szybki, celny i precyzyjny. Zwłaszcza jeśli chodzi o jakieś ujęcia typowo portretowe. Natomiast jeśli chodzi o filmowanie tym obiektywem, no to sprawa już jest zgoła inna. Głównie te problemy objawiają się w momencie, gdy chcemy dość blisko, z niewielkiej odległości sfilmować jakiś obiekt, no to wtedy zdarza się, że po prostu zaczyna w niekontrolowany sposób oddychać. Ciężko mi się wypowiedzieć technicznie na ten temat, z czego to może wynikać, ale wydaje mi się, że firmware'em można by było to rozwiązać, bo na przykład yy, czy to, czy to z tym obiektywem pięćdziesiąt sześć milimetrów, czy z obiektywem trzydzieści pięć milimetrów nie miałem takiego problemu, jak właśnie z tym dwadzieścia pięć milimetrów. I ten problem objawia się głównie na bardzo małej odległości od obiektu, tak poniżej metra, jeśli zejdziemy do obiektu. Nawet powiedziałbym, że w niektórych przypadkach, jak zbliżymy się do granicy ostrzenia, no to ten obiektyw strasznie, strasznie walczy o, o to, żeby złapać tą ostrość. Jednak w większości przypadków również spisuje się zadowalająco. W bezpośrednim świetle obiektyw wykazuje wyraźną tendencję do generowania flar i obniżania kontrastu. To zjawisko typowe dla konstrukcji bez powłok antyrefleksyjnych najwyższej klasy i warto o tym pamiętać przy pracy w trudniejszych warunkach oświetleniowych. Obiektyw świetnie sprawdzi się w fotografii portretowej, przyrodniczej, a także przy ujęciach architektury. Generuje przyjemny, miękki bokeh z okrągłymi rozmyciami i bez niepożądanych zabarwień czy efektów halo. W rogach kadru zauważalne jest delikatne beczkowanie, ale efekt ten mieści się w akceptowalnych granicach.
I wypada on nawet całkiem fajnie, jeśli chodzi o architekturę. Niestety na ten moment nie mam żadnych fajnych sampli, <laughs> żeby Wam zaprezentować, bo po prostu nie byłem w żadnych fajnych miejscach, żeby pocykać te fotki do takich typowych sampli, do tej recenzji. Ale postaram się ten temat nadrobić na Instagramie, także jeśli tam zajrzycie za jakiś czas, to coś powinno się pojawić. Viltrox A F dwadzieścia pięć to przemyślana konstrukcja, która oferuje świetną jakość optyczną w wyjątkowo przystępnej cenie. Wady takie jak skłonność do flar czy brak uszczelnień nie przesłaniają jego zalet. To bardzo solidna propozycja dla fotografów i twórców wideo, którzy szukają jasnego, lekkiego i ostrego szkła. Z powodzeniem więc może być wykorzystywany nawet wśród półprofesjonalnych fotografów. Cała seria Viltrox R oferuje niezwykle korzystny stosunek ceny do jakości. W tym przypadku za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych otrzymujemy optykę, która w wielu sytuacjach z powodzeniem zastąpi wiele droższych konstrukcji. Recenzja powstała we współpracy z Viltrox Polska, a więcej sampli znajdziecie na moich socialach. Za takie pieniążki ostrość i światło robią naprawdę spore wrażenie. Są pewne niedoskonałości, niedociągnięcia jak autofokus czy aberracja chromatyczna, ale w ogólnym rozrachunku jak za tą cenę to świetna opcja dla każdego, kto chce wejść w świat jasnych stałek bez rujnowania swojego budżetu. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym szkle i włączcie powiadomienia, bo już wkrótce recenzja tego bardziej portretowego i bardziej filmowego obiektywu pięćdziesiąt sześć milimetrów. Dzięki za oglądanie i jak mawia pan Klawiter, znośnego tygodnia. No i dobra.